Kolejnym gołąbkiem jest gołąbek o numerze dwadzieścia czterdzieści cztery. Jest to samczyk nakrapiany, cały spierzony. To jest taki mój największy wojownik, można powiedzieć, na gołębniku. Yy, fajny sam jest, naprawdę ładny samczyk. Yy, taki naprawdę sprytny gołąb jest. Yy, co bym tu powiedział o tym samczyku? dwadzieścia czterdzieści cztery. Jego ojcem jest yy, syn dziewięćset trzydzieści trzy. No to więcej niż nie ma co mówić. A mamą jest oryginalna samica od, od Glandysa, córka szesnaście czterdzieści jeden. I ten gołąbek akurat ma fajne konkursy, bo wszystkie trzy ostatnie zrobił. Yy, I co jest najciekawsze, wszystkie trzy ostatnie zrobił na, na tym. Yy, już na tej stronie. Yy, już gdzieś to, popatrz, miałem go, w, miałem go i zgubiłem go. dwadzieścia czterdzieści cztery, tu jest ten gołąb. dwadzieścia, czterdzieści, czterdzieści, tak, dziesiąty, trzydziesty i pięćset osiemdziesiąty jest. Także dwa razy jest, dwa razy jest w szpicy. Przyleciał dwa razy w tej wielkiej grupie. No i powiem tak, że no mądry gołąb. <laughs> No ale cóż, wszystkie nie mogą zostać. Fajny gołąbek, z szybkich gołębi, powiem tak szczerze. Także polecam. Taki, można powiedzieć, średniej budowy, do klina gołąb. Zobaczymy. Ktoś się z niego będzie na pewno cieszył.